Cześć, witajcie w Vlogmas dzień czternasty. Słuchajcie, jesteśmy już poza połową, cieszę się z tego ogromnie, że udaje mi się do tej pory codziennie wstawiać te filmiki. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Ja się witam z Wami jeszcze w mojej piżamce, bo jeszcze się nie ogarnęłam. W ogóle jestem jakaś taka roztrzepana i w ogóle. Ale Filip już jest po śniadaniu, po inhalacjach i tego typu różnego rzeczach. A ja przyszłam otworzyć kalendarze, więc standardowo zaczynamy od zdrapeczki, choinka. No choinka nie jest mi potrzebna, znaczy w domu oczywiście, ale na zdrapce przydałaby mi się raczej gwiazdka. A tutaj trzynasteczka, gdzie jest trzynasteczka? Tu. O, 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 o. Uuu, jakaś różowiutka, pewnie kula do kąpieli. Na pewno z Filipem ją wykorzystamy do zabawy. W jakiejś misce czy coś. No zobaczymy. A ja sobie na śniadanko zrobiłam kanapeczki i duży, duży, ogromny... Zaraz Ci przyniosę picie. I duży, ogromny kubek herbaty z cytryną, z imbirem, bo wiecie co, coś czuję, że zaczyna mnie pobolewać gardło. Ja jestem już po śniadaniu, e, że tak powiem, zrobiłam wszystko, co chciałam. Teraz, korzystając z tego, że Filip o dziwo bawi się sam w swoim pokoju i nie woła mnie co trzy sekundy, postanowiłam, że rozparceluję pierogi, bo wczoraj mąż y, przyniósł zamówione pierogi i teraz muszę je porozkładać w mniejsze paczuszki i po prostu pomrozić. Y, może przy okazji, jak już jestem, to zrobię sobie tutaj herbatkę. Dzisiaj jest czarna z cytryną, także super. I co jeszcze miałam Wam do powiedzenia? A, już wiem. <laughs> Miałam Wam powiedzieć, że e, zaczęłam zamawiać prezenty dla moich znajomych, bliskich i w ogóle. E, I dzisiaj już przyszła pierwsza paczuszka. Poza tym odezwała się do mnie Ala, e, która wygrała rozdanie, także się cieszę, bo mam nadzieję, że odpisze mi w mailu za chwilę dane, na które mam wysłać paczuszkę i że jeszcze dziś może uda mi się ją wysłać. Zobaczymy, bo będę szła odebrać swoją paczkę, więc może przy okazji bym wysłała tą dla Ali. Także no zobaczymy, zobaczymy.
Cieszę się, że się odezwała, cieszę się, że za chwilę będziemy mie-, że ona będzie miała za chwilę swoje produkty, a ja już y, będę miała, że tak powiem, zakończoną tą kwestię. Cieszę się z tego ogromnie.
Mam tu całkiem sporo tych pierożków, te są akurat z mięsem, te chyba też. E, także muszę je porcować na mniejsze, bo Filip, wiecie, no nie zje całej takiej porcyjki, a jak już rozmrozimy, to zazwyczaj najczęściej właśnie dla Filipa. Chociaż może te z mięsem zostawię kilka takich większych paczuszek. No dobra, zaraz zobaczymy.
Kuś, ty to jesteś wszędzie tam, gdzie jedzenie, co? A? No? Wszędzie tam, gdzie jedzenie? No?
Dobra, ogarnęłam pierogi, więc teraz zrobię sobie tą herbatkę.
Okej, dzisiaj się udało, Filip zasnął i to w miarę szybko, także ja teraz jeszcze mam jedną rzecz do zamówienia i zaraz to zrobię. I jeszcze muszę troszkę ogarnąć kuchnię, bo wiecie, zawsze się tam coś nagromadzi do sprzątnięcia, także taki jest mój plan na teraz. Słuchajcie, spakowałam paczuszkę dla zwyciężczyni rozdania i jak mąż mój wróci z pracy, to ja pewnie pobiegnę szybko ją nadać, żeby czym prędzej trafiła do ostatecznego właściciela. O! Hej, ja się wyłoniłam z domu, choć jest tak zimno, ale idę na pocztę wysłać paczuszkę. No i oczywiście odebrać moją paczuszkę i jeszcze później do piekarni po pieczywko. Taki plan na teraz.
Dobra, paczuszka nadana, yy, paczuszka odebrana. Jeszcze teraz <laughs> idę do piekarni. Dzisiaj mąż posiedział troszkę z Filipem, dla sobie trochę nadrobiłam vlogmasy <laughs> u niektórych e, osób e, i poczytałam sobie troszkę książkę, a teraz zobaczcie, już niedużo zostało nam kalendarza. Tu jest cała część, która jest pusta. Także y, ja już zerknęłam, co dzisiaj Filip ma w kalendarzu. Jest to książeczka, więc wcale się z tym nie śpieszę. Y, dopiero mu ją wyjmę przed snem i sobie ją po prostu na noc przeczytamy. O, taki plan.
No otwórz, co tam masz takiego?
Książeczkę.
Książeczkę?
A, książeczkę kotków.
O kici koci! Ale super, i co? Przeczytamy ją?
Ech.
Chcesz przeczytać książeczkę o kici koci?
Tak.
Dobra, to przytulasz się do mamy i czytamy?
Tak, proszę.
Dobra.
Ja odłożyłam Filipa spać. Jak widzieliście, czytaliśmy książeczkę Kicia Kocia Zima i Filip nie odpuścił. Trzy, czytaliśmy ją trzy razy, bardzo mu się spodobała. Sam jeszcze tam sobie dopowiadał, opowiadał, także myślę, że mu się spodobała ta książeczka. Cieszę się z tego przeogromnie, bo ja sama lubię książki, lubię czytać, więc mam nadzieję, mam taką nadzieję, że i Filip będzie e, lubił czytać. Jest to dla mnie naprawdę ważne, żeby wzbudzić w nim taką miłość do książek, taką chęć e, sięgania po książki, wiecie. E, I co? Ja sobie zrobiłam herbatkę, e, idę montować vloga, więc już nie przedłużam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do jutra. Pa!